I love you, baby, and this is quite alright. I need you, baby. Na, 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 na. Walentynki zbliżają się wielkimi krokami, dlatego ja zapraszam Was na tutorial z okazji Dnia Zakochanych. Hello, hello! I tak wyglądam ja przed rozpoczęciem makijażu. To znaczy nie całkiem przed rozpoczęciem, dlatego że tak naprawdę twarz mam już zrobioną, podkład nałożony, przypudrowany, zrobiony, wiecie, kontur. E, stwierdziłam, że Wam oszczędzę tej części. E, być może zrobię taki film osobny dotyczący makijażu twarzy, natomiast dzisiaj nas bardziej interesuje makijaż oka. E, ja specjalnie sobie zrobiłam taką cerę bardziej błyszczącą, e, chociaż nie jest to dla mnie takie typowe i standardowe. E, a to wszystko za sprawą czego? Za sprawą mgiełki tej z Eveline, e, którą sobie całość spryskałam i też mam trochę więcej rozświetlacza niż normalnie, ale myślę, że to daje spoko taki fresh efekt. Dobra, bierzemy się za makijaż. Czego ja dzisiaj będę używać do makijażu oka? Tutaj na powiekach jeszcze nic nie mam zupełnie. I będzie sobie tutaj leciała baza z Inglota Eyeshadow Keeper. Do tego mam przygotowane dwie palety, <laughs> bardzo dobrze znane. Jak jesteśmy w temacie tych naszych zbliżających się walentynek, to wjeżdża tutaj paleta Mio Wedding Vibes. A do tego dochodzi również bardzo znana paleta druga, czyli BPerfect Carnival X L. Zaczynam sobie od bazy. Przy okazji Wam coś powiem na temat tej bazy, bo ja ją mam sprawdzoną, przetestowaną już wielokrotnie na sobie i na innych. I jest to naprawdę, uważam, fajna baza w takiej rozsądnej cenie. Raczej nie daje koloru. Niby w opakowaniu jest taka trochę, wiecie, taka nie całkiem przezroczysta, natomiast to nie ma jakiegoś odzwierciedlenia później tutaj na oku. Myślę, że to widać. Nawet jak jest, wiecie, upalnie, nawet jak powieka jest taka tłustsza, to powiem Wam, że do tej pory ta baza mnie nie zawiodła. Dobra, no i co z tymi <clears throat> cieniami? Pójdą cztery kolory w sumie. Dobrze mówię? Cztery, tak. I to będzie tak. Ten jasny beż, czyli Something Borrowed. Potem mamy Honey, Honeymoon. A z drugiej palety użyjemy sobie cienia Foolish i tego In Lust. Jeżeli chodzi o metodę, jaką tutaj będziemy się poruszać, yy, to nie będzie to coś zaskakującego, będzie to typowe cieniowanie, czyli takie, wiecie, cieniowanie w tę stronę, nie? Czyli tu mamy najjaśniej, tu mamy najciemniej, niby taka, wiecie, najbardziej popularna yy, I prosta metoda, ale czasami potrafi również przysporzyć trochę problemów. Dobra, ponieważ ten cień Something Borrowed, czyli ten jasny beżowy, jest, no, jest taki dość napigmentowany, to ja sobie biorę go dosłownie o ciu, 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 pinę i ym, tu sobie daję pod łuk brwiowy. Robię to tak naprawdę nie po to, żeby tutaj zmieniać jakoś kolor czy coś, tylko bardziej po to, że jak mi się wyjedzie tam kolorem, to żeby nie było dramy i żeby mi było trochę łatwiej w razie czego sobie tam to rozblendować. No i tak, jeżeli ym, wolicie, albo nie wiem, ten kolor jest dla Was zbyt jasny, to polecam wziąć sobie jakiś beżyk taki w Waszej tonacji lub na przykład puder w kamieniu, nie? Puder w kamieniu to jest w ogóle tak naprawdę jakikolwiek macie. Chodzi o to, żeby to trochę po prostu przyklepać tę mokrość yy, tutaj yy, z bazy. No i co? Lecimy sobie od wewnętrznego kącika oka. Ja sobie używam takiego dość dużego pędzla puchatego. Mm, tak naprawdę możecie użyć czego chcecie. Ja lubię taki pędzel, który jest właśnie, wiecie, lekko, lekki, ma tutaj stożek, dlatego że ym, jakby naraz nie nakłada mi dużego placka koloru, tylko mały placek i jeszcze od razu ma te mniejsze, krótsze włoski, którymi sobie można pomóc y, to wszystko troszkę rozetrzeć. Także nie ma stresu, że coś się tu przyklei nie tam, gdzie chcemy. Ale oczywiście używajcie takich narzędzi, jakimi Wam się dobrze pracuje. No nie? Proste. Dobra, drugi kolor, który teraz sobie wezmę, to jest również z palety Vanessy mm, kolorek. I to jest kolorek Honeymoon, czyli ten taki piękny... Hmm. Kurczę, on jest taki nieoczywisty ten kolor, taki trochę jakaś taka brzoskwinka. I ja sobie go wklepuję, jakby staram się go tak wklepywać w trochę tej wewnętrznej części oka, a trochę sobie już nachodzę na, na środek i postaram się go po prostu tak zaklepać tym cieniem poprzednim. Jak jest stres, że się to nie uda, albo że wiecie, zbyt, yy, że nie wiem, nie rozblendujecie, to małe porcje, wiecie, ciap, ciap, pac. <laughs> Tak, to są miary w, tutaj w tym odcinku. Ciap, pac w cieniu i maleńkie pac, pac, pac na oku. A jeszcze taka ciekawa rzecz, znaczy ciekawa, dla mnie y, ciekawa, dlatego że jak popatrzycie na moją powiekę, jak ja się tak puf, rozluźnię całkowicie, To y, ja mam bardzo dużo takich różnych załamań tu na oku, nie? Czyli oprócz załamania powieki mam jeszcze tutaj jakiś taki, wiecie, fałdek, coś tam. Y, fajnie, żeby mm, mm, jak nakładacie ten cień, to żeby ta powieka była w całości napięta, nie? Bo jak zrobimy tak i potem rozprostujemy, to tam pomiędzy będzie pusty placek, nie? E, dobra, no i teraz wjeżdżamy sobie do palety BPerfect i będzie wjeżdżał ten cień Foolish. On jest taki dość, taki się wydaje już trochę neonowy w tej palecie. Zaraz y, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na powiece. No i jakby zasada jest ta sama. Teraz się bardziej przenosimy, jeśli chodzi o oko. Jak patrzymy na wprost, to się bardziej przenosimy na, wiecie, jakby trzy czwarte, czyli ta część, gdzie się kończy tęczówka, no nie? Ale trochę będziemy zachodzić na środek oka, żeby nam się te kolory przenikały. I na drugim oku powtarzam sobie to samo. Dobra, i to, co teraz robię, to mm, tym pędzlem, którego używałam cały czas, nie dobieram sobie żadnego produktu, tylko mm, troszkę w tej części trzy czwarte oka y, jakby wchodzę sobie na załamanie. No nie? Ale staram się nie wchodzić tu, gdzie mam te jaśniejsze cienie, tylko jakby troszkę wyciągnąć się do góry, ale ym, w tej części. Fajnie jest też wziąć sobie zupełnie czysty pędzel, na którym nic nie ma i ym, działać sobie tutaj między łukiem brwiowym a naszym kolorem. Tu już Wam do takiego rozcierania się przyda właśnie stricte pędzel do blendowania. Jakby czy większy, czy mniejszy, no to wiadomo, zależy od Waszych preferencji, od wielkości oka, ale yy, no myślę, że przyda się taki pędzel blendujący właśnie. I na koniec, na zewnętrzny kącik będę sobie nakładać cień najciemniejszy, najbardziej intensywny, czyli cień In Lust. I wiecie, ja nie mam stricte powieki opadającej, <laughs> natomiast mam taką powiekę szalejącą, bo yy, uwaga, znowu patrzę na wyprostowanym oku i tak, niby tutaj widać tę przestrzeń, tę powiekę ruchomą, ale z drugiej strony od jakiegoś czasu mam tutaj taki kapeć, yy, więc jakby muszę go sobie, muszę ten cień ponad ten mój kapeć troszkę wyciągnąć. I na dolnej powiece wracam sobie do cienia Foolish, czyli to jest ten, ten cień, który był jakby trzecim cieniem od środka. Mam nadzieję, że on mi da taki, wiecie, pop fajny, kolorystyczny.
I tu bardziej na wewnętrznym kąciku, na dolnej powiece, wracam sobie do cienia Honeymoon, czyli jakby jest to trochę odwzorowaniem górnej, ym, górnej powieki. I jeszcze raz wracam sobie do cienia Something Borrowed, czyli tego najjaśniejszego i tak o, jeszcze raz sobie tutaj doklepuję. Chciałabym sobie dokleić dżety. Dżety, znane także jako cyrkonie, tudzież elementy wypukłe, bardzo popularne ostatnio w makijażu. I chciałabym, żeby te cyrkonie były w kolorze kontrastującym, czyli w granatowym. Ja swoje cyrkonie zazwyczaj kupuję w Rossmannie po prostu. Będę przyklejać teraz te cyrkonie na klej do rzęs, czyli tak wiecie, stand, właśnie go szukam, dlatego tak o. E, czyli tak dość standardowo i w ogóle klej duo, czyli również bardzo dostępny, znany przez jednych, lubiany przez jednych nie. E, I teraz, co będzie kluczowe? Dla mnie kluczowe będzie umiejscowienie tych cyrkonii, ponieważ chciałabym sobie zrobić taki jakby, w cudzysłowie, cut crease z tych cyrkonii, więc ja będę kleić sobie te dżety jakby tutaj, czyli ponad tą moją fałdką. No nie? O. Jeśli chodzi o klejenie cyrkonii, to albo możecie mieć klej z pędzelkiem, albo po prostu wziąć sobie jakiś inny pędzelek, tylko weźcie pod uwagę, że y, może Wam, wiecie, potem lateks zostawać, ponieważ taki klej to jest lateks yy, głównie. Yy, może Wam to zostawać we włosiu, więc jest szansa, że można sobie ten pędzel zniszczyć. Yy, więc polecam jakiś tani, ale precyzyjny pędzelek. Robimy sobie kropki i teraz tak, trzeba będzie w miarę szybko przyklejać sobie te cyrkonie. Ja sobie cyrkonie często łapię w ten sposób, czyli na ym, pędzelek, na którym miałam klej. Delikatnie sobie łapię cyrkonie tak, żeby, żeby bardziej mi łapał ten klej, który jest na powiece. I następuje moment ciszy. I drugie oko oczywiście zawsze jest trudniejsze, bo trzeba to zrobić akurat w tym przypadku symetrycznie w miarę. No ale walczymy. No i tak to mniej więcej wygląda. Teraz jeszcze brew. Ja brew sobie robię na żelik, bardzo fajny żelik z Eveline, też hit. I mogę Wam tutaj zdradzić taki patent. Nie będę tutaj malować brwi niczym, tylko sobie je wyczeszę.
Mnie osobiście mega denerwuje, jak mi się w tej buteleczce robi bałagan. To, co Wam polecam, to to, że po aplikacji żelu na twarzy, na której już był korektor, podkład i tak dalej, to wziąć sobie chusteczkę, ręcznik papierowy, cokolwiek i po prostu wytrzeć tę tę zawartość i wtedy jak będziecie wkładać do buteleczki, to Wam się to nie będzie brudziło. Dobra, jeśli chodzi o rzęsy, to tutaj będzie dzisiaj prosto bardzo, to znaczy podkręcamy, tuszujemy. Jeśli chodzi o usta, to używam sobie pomadki z Golden Rose, która już jest taka maleńka. To jest trzynastka w tej kredce i sobie nawet nie do końca maluję te usta, tylko tak wiecie, od środka nadaję kolor. I na to leci błyszczyk z Rimmela i to jest kolor Glossaholic, z tego co pamiętam, tak, sto pięćdziesiąt. Ym, lubię ten błyszczyk za jego kolor, natomiast niestety na dłuższą metę wysusza usta i ja go y, na dłuższą metę nigdy nie noszę. Tada! I tak wygląda u mnie skończony look inspirowany walentynkami. Chciałam sobie trochę, wiecie, odpuścić serduszka, ale postanowiłam, że ten taki vibe troszkę brzoskwiniowo-różowy niech tutaj zagości, ale z innym akcentem kolorystycznym, czyli z granatem. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia. Pa!